Wyobraź sobie, że możesz podróżować w czasie, kiedy chcesz, gdzie chcesz. Brzmi zajebiście, co? Tak właśnie myślał ten chłopak, aż pewnego dnia skoczył sobie prosto na koniec świata. Ups, chyba przegiął. Wylądował na totalnym pustkowiu, ziemia spalona na popiół, zero życia, a kiedy wrócił do domu, zastał tam tylko ruiny. Próbował szybko zmykać do przeszłości, ale wtedy stało się coś najgorszego. Jego moce przestały działać. Chłop utknął w najgorszym możliwym dniu. W dniu apokalipsy. Lata mijały, a jedyną kumplą chłopaka była wielka, plastikowa lalka. Trochę creepy, ale hej, apokalipsa ma swoje prawa. Młody typ zamienił się w starego dziada, żyjąc jak totalny menel na zgliszczach cywilizacji. Już prawie zaczął cieszyć się tym samotnym życiem, gdy nagle bum, pojawiła się ona, tajemnicza, seksowna babeczka. Pierwszy żywy człowiek od czterdziestu ośmiu lat. Laska nawet nie była zaskoczona, bo obserwowała go od dawna. Stalkerka czy co? Okazało się, że to agentka tajemniczej władzy nad czasem. Mega zaimponował jej swoją wytrzymałością. Teraz oferuje mu współpracę i odzyskanie mocy podróżowania w czasie. Ale dlaczego właśnie on?